GTA 5 po 12 latach od premiery w końcu zadebiutuje w Arabii Saudyjskiej. 17 lipca 2025 roku, 12 lat po oficjalnej premiery, GTA 5 zostało wydane w Arabii Saudyjskiej oraz Zjednoczonych Emiratach Arabskich. No i co jest ciekawe, jest to jedyna gra w tym regionie, która ma kategorię wiekową 21+. Żadna inna gra nie ma takiej kategorii. Jest to oznaczenie, że gra jest bardzo kontrowersyjna ze względu na kulturę w tym regionie świata. Na oficjalnym koncie PlayStation Arabia na Twitterze napisano: doświadcz najlepszej rozrywki z GTA 5 oraz GTA Online. Gra z oznaczeniem 21+ w Królestwie Arabii Saudyjskiej i Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Dostępna od 17 lipca na PlayStation 5. No i powiem Wam, że takie oznaczenie 21+ jest co najmniej dziwne i bezsensowne moim zdaniem, bo to nie oznacza nic innego niż to, co jest 18+, czy jeżeli chodzi o filmy kategoria wiekowa R. Po prostu dla dorosłych to dla dorosłych, 18 czy 21 to raczej nic nie zmienia prawnie. Kolejna informacja to Ubisoft wreszcie wysłuchał graczy, ponieważ do Frontiers of Pandora, czyli gry sprzed 2 lat, trafi tryb trzecioosobowy. Gracze krzyczeli, no bo Frontiers of Pandora, czyli Avatar, to idealna gra do tego typu kamery, czyli widok zza pleców bohatera trzecioosobowy. Do tej pory mieliśmy tylko pierwszoosobowy, a teraz, 2 tygodnie bodajże przed premierą trzeciego Awatara, czyli w grudniu 2025 roku, do Frontiers of Pandora trafi tryb trzecioosobowy. No i Ubisoft oczywiście zarzeka się, że wszystko będzie działało, animacje będą jak najbardziej prawidłowe, dopracowane, szczegółowe i będzie można przeskakiwać pomiędzy trybem pierwszoosobowym a trzecioosobowym. Dodatkowo gra dostanie nowy tryb plus, czy nową grę plus. Reżyser kreatywny gry Avatar Frontiers of Pandora podkreśla, że aktualizacja jest wyrazem wdzięczności dla społeczności gry. No bo nie pierwszy raz słyszymy o tym, że Ubisoft mówi o Awatarze jak o grze, która rozwija się razem z graczami. To jest taki żyjący ekosystem. No i teraz krążą w internecie plotki, że Ubisoft testuje tryb trzecioosobowy w tego typu grze przed Far Cry 7, który według plotek ma mieć właśnie też tryb trzecioosobowy. Kolejna informacja mówi o tym, że EA oficjalnie zaprezentuje grę Battlefield 6. W zależności kiedy oglądacie ten materiał, będzie to 24 lipca 2025. No i mieliśmy kilka miesięcy bety, mieliśmy przecieki, mieliśmy nieoficjalne informacje i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiemy, jak będzie wyglądał mniej więcej Battlefield 6.
No i EA Electronic Arts w końcu oficjalnie zapowiedziało pokaz, czyli pierwszy zwiastun. Według insiderów Electronic Arts planuje również większe wydarzenie promocyjne związane z grą, które odbędzie się jeszcze w lipcu. Electronic Arts już wcześniej potwierdziło, że premiera nowego Battlefielda nastąpi najpóźniej do marca 2026, a pełna publiczna prezentacja ma odbyć się latem 2025. Battlefield 6 od marca znajduje się w zamkniętych beta testach, no i miejmy nadzieję, że Battlefield 6 będzie takim oczyszczaczem, który zmyje nam złe opinie o Battlefieldzie 2042. Fani gry Metro mogą liczyć na wielki powrót na Gamescomie, ponieważ 4A Games w mediach społecznościowych rozpaliło nadzieję. Metro Exodus zadebiutowało w 2019 roku, czyli 6 lat temu. Po drodze pojawiła się tylko jedna poboczna gra VR, czyli Metro Awakening. No i nie od dzisiaj wiadomo, że w sierpniu 2025 odbędzie się największe gamerskie wydarzenie na świecie, czyli Gamescom. No i właśnie w noc otwarcia, czy w wieczór otwarcia można spodziewać się największych hitów. No i wśród tego spekulacje są, że zobaczymy nowe Metro. Profil 4A Games zaczął publikować wpisy na social mediach zaraz po zatrudnieniu nowego community managera. No i na pierwszy rzut oka może wydawać się, że to po prostu nowy community manager zaczął swoją pracę. No ale wiecie, wszystko dzieje się tuż przed Gamescomem. No to po prostu nie może być przypadek. Co o tym sądzisz? Daj mi znać tam, gdzie zwykle. Powiem wam, że Metro 2033 robiło na mnie wrażenie te kilka lat temu. Mam nadzieję na jakąś fajną nową odsłonę tego survivalowego horroru w postapokaliptycznym świecie. Kolejny news. Ubisoft broni mikropłatności. Jak wiadomo, Ubisoft i Blizzard to królowie mikrotransakcji. Według Ubisoftu monetyzacja w grach premium pozwala doświadczyć więcej zabawy. Ubisoft podkreśla, że mikrotransakcje są opcjonalne, ale gracze bardzo chętnie wydają swoje ciężko zarobione pieniądze na jakieś nikomu niepotrzebne kosmetyczne rzeczy. No bo wiecie, możesz zapłacić, żeby grać niebieskooką blondynką w jakąś grę, no ale jeżeli nie zapłacisz ekstra pieniędzy, to będziesz grał jakimś spasionym burakiem w klapkach i skarpetkach, no nie? Wiecie, o co mi chodzi. No i mimo, że to nie zmieni jakby rozgrywki, no to zmieni rozrywkę dla niektórych, dlatego ludzie płacą. Moim zdaniem to jest głupota, no ale ja o mikrotransakcjach mówię zawsze tak. Jeżeli są mikrotransakcje w grze, spoko, ale gra powinna być za darmo.
Jeżeli gra jest płatna, na przykład 300 zł, to nie powinno być tam mikrotransakcji, a przynajmniej nie powinny rzucać się na gracza na każdym kroku, czyli w menu głównym, w menu wczytywania się, w tipach, w jakichś tam talentach, gdziekolwiek, przy kupowaniu broni, przy kupowaniu czegokolwiek, chleba, bułki i nowej kosy czy kosiarki, zależy jaką grę grasz. No bo to już jest lekka przesada. No i oczywiście w sieci głównie możemy przeczytać krytykę. Gracze reagują na konsekwentne wprowadzenie okropnych mikropłatności do niemal każdego tytułu AAA wydanego przez Ubisoft w ciągu ostatniej dekady. Ostatnim przykładem jest oczywiście Assassin's Creed Shadows, które jest przeładowane mikropłatnościami aż po sam sufit. No i kolejna wiadomość to znowu Ubisoft, który w końcu oficjalnie przyznał się. Powiedzieli, że Star Wars Outlaws jest klapą, ale nie zgadniecie dlaczego. Prezes Ubisoftu podczas spotkania z akcjonariuszami przyznał, że Star Wars Outlaws nie spełniło oczekiwań finansowych. W raporcie odniesiono się do trudnej sytuacji marki Star Wars oraz do fali nieprzychylnych komentarzy, które także nie były pomocne dla Ubisoftu. Nie osiągnęliśmy naszych celów sprzedażowych. Gra ucierpiała z powodu kilku czynników. Po pierwsze, została wydana w czasie, gdy marka, do której należy, znajdowała się w dość trudnym momencie. Po drugie, produkcja miała nieco elementów, które wymagały dopracowania. Po pierwsze, Outlaws został wydany kilka miesięcy po Akolicie. No okej, rozumiem, Akolita to jest jeden z gorszych projektów, jeżeli chodzi o Star Wars, no to spoko, no to mogło to jakoś wywrzeć, no po prostu zostawić swoje piętno na Star Wars Outlaws. No ale to z tymi komentarzami, ludzie po prostu hejtują coś, co jest słabe, a propsują to, co jest dobre. Po prostu Star Wars Outlaws nie wymagał kilku dopracowań, czy było tam kilka niedociągnięć. Była to po prostu wielka kaszana. No i to jest bullshit, bo po prostu kilka miesięcy i kilka lat wcześniej mieliśmy świetną grę, czyli Star Wars Jedi Ocalały i Star Wars, po prostu Star Wars Jedi. No i to były świetnie, świetnie przyjęte gry, mimo że miały swoje problemy z optymalizacją, no to były to świetne gry, nadal zresztą są. Prezes firmy dodał, że Ubisoft jest narażony na ryzyko uszczerbku reputacji w wyniku tak zwanej nagonki w sieci, rozumianej jako masowe, gwałtowne i zorganizowane kampanie krytyki wymierzone w nasze produkty, zespoły lub publiczne wypowiedzi. No powiem tak, no bullshit, po prostu bullshit, robicie gówniane gry, no to ludzie je hejtują, tyle w temacie. Kolejna informacja znowu mówi o Ubisoftie, ponieważ chwalą się, że Assassin's Creed Shadows ma 5 milionów graczy i że generalnie ta ilość jest w szacunkowych jakby prognozach na firmę. Także ilość graczy według Ubisoftu jest spoko.
Tylko że Ubisoft zarobił w pierwszym okresie, to znaczy od kwietnia do czerwca, zarobił mniej o 4% niż w analogicznym okresie rok wcześniej. Mimo że właśnie mieliśmy premierę Assassin's Creed Shadows. Co więcej, aż 92,5% całej tej kwoty, czyli 260 milionów euro, wypracowały produkcje z katalogu wstecznego, czyli gry wydane w ubiegłych latach, a nie nowe. Firma ma jednak nadzieję, że współpraca z Tencentem pozwoli ustabilizować sytuację. Ubisoft chwali się, że w Assassin's Creed Shadows zagrało 5 milionów osób, no ale należy podkreślić, że nie są to dane sprzedażowe, czyli nie sprzedano 5 milionów kopii, ponieważ Assassin's Creed Shadows jest dostępne w ramach abonamentu Ubisoft Plus. No i jak wiadomo, w Ubisoft Plus no to pewnie zagrała lwia część w ten tytuł, na przykład ja. Nie kupiłem fizycznej wersji, tfu, tylko zagrałem sobie na Ubisoft Plus i to przez kilka godzin, nawet nie doszedłem do połowy gry. No i oczywiście 5 milionów graczy to jest bardzo duża liczba, jeżeli nie mamy żadnego odniesienia. No ale na przykład przyrównajmy to do Clair Obscur Expedition 33, która sprzedała się w 33 dni w 3,3 milionach kopii egzemplarzy. No spoko, same trójki, nie? Expedition 33, 3,3 miliona kopii w 33 dni. No i to już robi wrażenie, a Assassin's Creed Shadows 5 milionów w kilka miesięcy. Także średnio, biorąc pod uwagę, że Assassin's Creed Shadows to nie jest nowa, oryginalna gra. Ta franczyza jest już z nami od prawie 20 lat, od 2007.